Dzień dobry, witam wszystkich widzów mojego kanału, sympatyków i miłośników grzebania w starych gratach gitarowych. Dzisiaj odcinek nietypowy, chciałbym zaprezentować mój nowy nabytek. Mianowicie jest to wzmacniacz o mocy piętnastu wat, watów, yy, zrobiony specjalnie dla mnie przez kolegę Artura Żurawskiego, PAINLUST R D M, kanał na YouTubie. No i tak, jest to, tak jak wspomniałem, wzmacniacz dwukanałowy. Kanał czysty, to jest Fender, tu jest regulacja jego, bas, środek, wysokie i głośność kanału. Oraz kanał przesterowany, jest to J C M osiemset, ten schemat, i tutaj też jest tak, gain, bas, środek, sopran, głośność kanału plus master volume dla obydwu kanałów. Kanał przesterowany jest na lampach E C C osiemdziesiąt trzy, a kanał czysty na lampie sześć N dwa P. To tak z tego, co pamiętam. Jest zrobione tak, że można tu sobie wsadzać różne lampy, są przełączniki żarzenia i sobie kombinować z dźwiękiem. No i cóż, powiem tak, chodziło mi o to, żeby mieć kanał całkowicie czysty do testowania gitar, yy, oraz kanał przesterowany, żeby po prostu troszkę tego przesteru było. Można sobie było pograć tam kilka akordów A C D C jakieś, wiecie, i żeby bez podłączania jakichś yy, dodatkowych kostek. Ja go cały czas tutaj jeszcze ten wzmacniacz rozgryzam. Udało mi się ukręcić brzmienie takie z pierwszej i drugiej płyty A C D C, High Voltage, Dirty Deeds Done Dirt Cheap. Jeszcze chciałem zaznaczyć, że próbowałem tutaj w tej kolumience dwa głośniki. Najpierw siedział tutaj droższy taki Eminence Legend V dwanaście i powiem wam, że gorzej brzmiał dużo niż ten, co teraz jest tutaj, ten tańszy, znacznie siedemdziesiąt osiemdziesiąt, taki budżetowy tam za dwie stówki głośnik. Także, jak to mówią, nie wszystko złoto, co się świeci. Yy, trzeba dobrać sobie głośnik do wzmacniacza i pod takie brzmienie, jakie się lubi. Jaka jest różnica, może powiem, bo nie będę już tamtego głośnika tutaj przekładał. Tam było więcej takiej krzyczącej górki. Ten jest bardziej taki stonowany, więcej ma środka i dołu, bym powiedział, ten głośnik. Taki jest bardziej przyjemniejszy. No i słuchajcie, zagram kilka dźwięków, kilka riffów, no i zobaczymy, Jak tutaj się odezwie ten wzmacniacz. Najpierw kanał czysty, później kilka akordów na kanale przesterowanym. Kanał czysty!
Na zakończenie chciałem powiedzieć, że to jest drugi wzmacniacz od Artura, który mam. Pierwszy to był ten dwukanałowy pięciowatowiec. Bardzo fajna konstrukcja. Kanał czysty, taki on nie jest tutaj czysty, tylko jest taki crunch. No i przesterowany to też coś na podobę takiego J C M A. To jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć. Druga sprawa, grałem na takiej gitarze Cort C R dwieście pięćdziesiąt. Chodziło mi o to, żeby po prostu ten dźwięk był taki bardziej cywilizowany, podobny do tego, jaki tam, wiecie, teraz jest, prawda? Ogólnie szeroko dostępny. Tu jest Seymour Duncan S H dwa pod mostkiem z rozłączaną, z rozłączanymi cewkami, a tu jest Muza S pięćset siedemdziesiąt wyciągnięta z Astera Rocka. Taki troszkę mocniejszy przetwornik z pazurkiem. On ma to do siebie, że e, łatwo wpada w taki, wiecie, feedback, ponieważ nie jest zawoskowany, taki jego właśnie taka uroda. No i cóż, Gain maksymalnie na czwóreczkę tutaj był. Oczywiście wiadomo, słuchajcie, można to by było podkręcić. No tutaj ja taki sobie ukręciłem, taki jak mi się podobał. Dźwięk był nagrywany mikrofonem takim zwykłym, można powiedzieć, dynamicznym Rolandem. Nie jest to żaden taki dedykowany do paczek gitarowych. I wiecie, dlatego ten dźwięk jest taki, jaki jest. Mógłby być na pewno lepszy, no niestety ja takich mikrofonów nie posiadam. No więc chciałem tylko powiedzieć, że w rzeczywistości ten dźwięk jest naprawdę piękny, jak się go słucha. Takie mięsko, wiecie, tutaj ten mikrofon niestety tego nie przekaże. No ale cóż. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, hej, cześć.